Króluj nam Chryste, z tej strony Michał Ministrant i chciałbym Wam powiedzieć, że a raczej głównym tematem tego odcinka będzie dzisiaj różaniec, czyli najlepsza broń na szatana. W tym odcinku powiem Wam, jak tej broni i tej oto świętej rzeczy można używać. A więc różańca można używać do odmawiania różańca, zdrowasiek, jak to mówią, też do koronki, do miłosierdzia Bożego, też do innych takich rzeczy, ale ogólnie dzięki objawieniom fatimskim Maryja mówiła dla Hiacynty, raczej nie dla Hiacynty, nie wiem komu, ale mówiła, żeby wszyscy ludzie odmawiali różaniec i się wstawiali przy okazji do Maryi. I dokończając jeszcze, później właśnie były te objawienia w maju, w czerwcu, lipcu, sierpniu, wrześniu, październiku. I to chyba już wtedy koniec tych objawień, ale nie pamiętam. Jeśli źle coś powiedziałem, to poprawcie mnie. No i możemy się cieszyć z tego, że właśnie dzięki takim objawieniom Matki Bożej możemy się modlić na tej broni, na różańcu. Czyli broni, która może, jak to powiedział jeden ze świętych, zatrząść całym piekłem. Na koniec tego filmiku chciałbym też odmówię za was oglądających dziesiątkę różańca za was. No ponieważ bardzo chciałbym się za wami wstawić, za ludźmi, którzy będą mnie subskrybować, którzy może też dadzą złe, negatywne komentarze na ten temat, ponieważ wiadomo, temat jest bardzo poważny. Chciałoby się normalnie na ten temat mówić przez jakieś pół godziny, czy konferencję nawet o tym zrobić, ale właśnie poprzez ten różaniec. Taka zwykła rzecz, a jest taka niezwykła. Tyle robi dobra dla nas. I chwała Panu za to, że właśnie były objawienia fatimskie. I teraz mówię za was dziesiątkę różańca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryjo, bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję bardzo za oglądanie takie liczne i pozdrawiam Was. Króluj nam Chryste!